Siemka, już jesteśmy w następnej gierce. Tamten poprzedni typ to był jakiś ulany tryhard. Nie polecam, znaczy, nie wiem, jak ktoś lubi, ale nie lubię aż takich graczy, którzy grają w to codziennie i nie wiem, grają w to cały dzień. Ja szczerze nie gram w to cały dzień, gram od połowy dnia albo troszeczkę później. Ale no nie lubię po prostu takich ludzi, którzy grają cały dzień, nawet jeśli ktoś ma lekcję, na lekcjach ktoś gra. No nie rozumiem takich ludzi po prostu. Pewnie będziecie pisać w komentarzu, że ja też gram na lekcjach, tak, jakbyście chcieli wiedzieć, to ja nie gram na lekcjach, mogę nawet kiedyś wam nagrać filmik, że nigdy nie gram na lekcjach, a wy jeszcze powiecie, że pewnie to jest ustawione, ale dobra, <clears throat> mniejsza z tym, lecimy na piszcząco. Jak tu nikt nie leci, to wolna miejscówka i tak później dednę, jak nie ktoś dojedzie, więc... Co jest? A, co jest? Kara dropnąłem? A kacza dropnąłem. Ty, bo mi się nie wyświetlało. Dobra. Chyba tu żadnego typa nie ma. Nie wiem, strasznie tu cicho, nikt tu nie leciał. Nie wiem. Ugh. No dobra, byczki. Dobra, nie wiem. Zobaczymy się jak... Co? Dobra, biorę to, nie wiem, nie umiem z tego grać, ale to biorę. Nauczę się w trakcie gry. O kurde, wy to widzicie? No nie wierzę, jeszcze siorborybka, jeszcze... A dobra, lód, kurde, na... Ja pierdzielę, no nie wierzę w tą grę chyba. Nie wiem, co wywalić w sumie teraz. O Jezus, no nie wiem, czy to siorborybę, czy to mały